TVP w żałobie. Nie żyje ceniony dziennikarz stacji. Polskę obiegły tragiczne wieści o śmierci jednego ze znanych wykładowców i dziennikarzy TVP. Jego praca inspirowała wielu studentów i przyszłych redaktorów, a teraz społeczność akademicka żegna swego mentora. Tragiczne informacje z Poznania. Dziennikarze i prezenterzy telewizyjni to znane postacie życia publicznego. W świecie mediów regionalnych jest wielu dziennikarzy, którzy cieszą się ogromnym autorytetem, nie tylko w oczach widzów, lecz także w środowisku akademickim. To właśnie oni przez lata relacjonują lokalne wydarzenia, budując więź z odbiorcami. Często są również zapraszani do komentowania spraw ogólnopolskich, a ich doświadczenie sprawia, że stają się nie tylko głosem regionu, ale i ważnymi postaciami w kształtowaniu młodego pokolenia dziennikarzy. Telewizja Polska, szczególnie jej oddziały regionalne, pełni kluczową rolę w informowaniu o wydarzeniach lokalnych. Dziennikarze tych redakcji bardzo często angażują się w życie społeczności i współpracują z uczelniami, wspierając młodych ludzi marzących o karierze w mediach. Ich obecność na wykładach czy redakcjach studenckich nierzadko staje się początkiem życiowych pasji ich uczniów. Z tego powodu odejście jednej z takich osób porusza nie tylko najbliższych, ale i całe środowisko, od telewidzów po absolwentów, którzy dziś sami budują dziennikarskie kariery. Nie żyje wykładowca i dziennikarz TVP. Społeczność akademicka i dziennikarska z Poznania żegna dziś wyjątkową postać. Zmarł Lesław Ciesiółka, wieloletni dziennikarz Telewizji Polskiej oraz wykładowca na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa Uniwersytetu im. Adama Mickiewicza. Miał 70 lat. O jego śmierci poinformował oficjalnie Poznański Wydział UAM. Z głębokim smutkiem i żalem zawiadamiamy, że zmarł redaktor Lesław Ciesiółka. Rodzinie, najbliższym, licznemu gronu przyjaciół, wychowankom, składamy wyrazy współczucia, czytamy w komunikacie uczelni.
Lesław Ciesiółka przez lata związany był z regionalnym oddziałem TVP w Poznaniu. Jego zaangażowanie i pasja do zawodu sprawiały, że cieszył się ogromnym uznaniem nie tylko wśród widzów, ale też w środowisku akademickim. Swoim doświadczeniem dzielił się z młodymi dziennikarzami, opiekował się redakcjami studenckimi, był mentorem i życzliwym przewodnikiem po niełatwej drodze dziennikarstwa. Jedna z jego wychowanek, Adrianna Otręba z Faktów TVN, napisała w poruszającym wpisie. Kibicował, dopytywał, jak tam w tej Warszawie, pamiętał i wspierał od pierwszych chwil i kroków w dziennikarstwie. Dziś serce pęka, bo Lesław Ciesiółka odszedł? Nasz pan Lesław, Kuba. Człowiek legenda. Lesław Ciesiółka żegnany przez wychowanków. Śmierć Lesława Ciesiółki to ogromna strata dla środowiska medialnego i naukowego w Poznaniu. Przez dekady był nie tylko dziennikarzem, ale także wychowawcą wielu pokoleń, ludzi, którzy dziś tworzą media w Polsce. Jego wiedza, serdeczność i profesjonalizm były wzorem dla innych. Potrafił łączyć świat praktyki dziennikarskiej z akademicką rzetelnością. W licznych komentarzach i wpisach w mediach społecznościowych widać skalę żalu po jego odejściu. Studenci i współpracownicy podkreślają, że Lesław Ciesiółka nie tylko uczył, jak być dziennikarzem, ale i jak być człowiekiem, empatycznym, uważnym, wiernym wartościom. Wychował pokolenia dziennikarzy. Redaktorze, dziękuję za wszystko, napisała jedna z jego wychowanek. Dla wielu był panem Lesławem, postacią symboliczną, autorytetem. Jego obecność w telewizji polskiej oraz na Poznańskim Uniwersytecie miała realny wpływ na rozwój dziennikarstwa lokalnego i ogólnopolskiego. Odszedł człowiek, który zostawił po sobie trwały ślad, nie tylko w pamięci studentów, ale i w historii polskich mediów.